W wielu naszych filmach widzieliście, jak tnę lub docinam kabelki. Ja do tego mam swoje ulubione narzędzia, ale tak szczerze nigdy Wam nie pokazywałem, co to jest. Dlatego dzisiaj zrobiliśmy specjalny odcinek z narzędziami, tylko z narzędziami do cięcia kabli i przewodów. Ja jestem Maciej z firmy SpecKable i zapraszam Was na film. Może na początek krótka definicja, czym są narzędzia do cięcia kabli i przewodów. Są to po prostu specjalnie zaprojektowane narzędzia, które muszą umożliwić czyste i równe przecięcie kabla lub przewodu, nie uszkadzając izolacji zewnętrznej i żył w środku. Jakie występują rodzaje narzędzi do cięcia kabli i przewodów? Pierwsze to są cięcia precyzyjne, czyli szczypce precyzyjne do cięcia cieniutkich, lekkich kabelków. Następnie mamy nożyczki do kevlaru. Zazwyczaj są używane do obcinania, ściągania izolacji w przewodach światłowodowych. Najczęściej mamy cięcia boczne, to są najczęściej chyba używane cięcia do kabli prądowych. Następnie mamy nożyczki do kabli przewodów, w tym moje ulubione, które najczęściej wykorzystuję, które szczerze polecam. Później mamy nożyce do kabli, czyli tak zwane obcinaki i na sam koniec najbardziej zaawansowane narzędzie, czyli nożyce zapadkowe, cięcia zapadkowe, ale zdecydowanie przeznaczone do najgrubszych kabli typu YKY, YKY. Oprócz nożyka do tapet, tapeciaka, nie ma żadnego uniwersalnego narzędzia do cięcia. Wybierając odpowiednie narzędzie do cięcia, musimy pamiętać o średnicy i o rodzaju kabla, z którym będziemy pracować, który będziemy cięli. Wiadomo, że do przecięcia skrętki kategorii piątej nie będziecie używali nożyc zapadkowych, a na przykład do kabli prądowych YKY 5x16 nie użyjecie jakichś szczypiec precyzyjnych. Bardzo ważna uwaga, żadne z narzędzi, które tutaj jest pokazane, które będę za chwileczkę testował, nie służy do cięcia stali. Żadne z nich. One nadają się tylko i wyłącznie do cięcia aluminium i miedzi. O różnych średnicach, ale tylko te dwa materiały. Następna bardzo ważna uwaga, nie tniemy kabli pod napięciem, ale jeżeli już się zdarzy taka sytuacja, nie mamy pewności, wiadomo, różnie może być, wtedy jednak polecamy, żeby narzędzia były izolowane do 1000 V. Są narzędzia KNIPEX, są narzędzia Neo, są narzędzia Milwaukee. Warto takie narzędzia mieć. Gdzieniegdzie są wymagane, z innymi po prostu was nie wpuszczą na robotę. Następną ważną sprawą to jest bezpieczeństwo. Te narzędzia wszystkie są bardzo ostre, można się skaleczyć. Ja często powtarzam, że lubię swoje palce, dlatego noszę rękawiczki nieprzecinalne, ale jeżeli zapomnę je założyć, a się skaleczę, to raz dwa sobie przypominam, dlaczego muszę je jednak nosić. A przy okazji odsyłam Was do filmu o tych rękawiczkach. Pierwsze narzędzie, jakie mamy, są to cięcia precyzyjne firmy Neo 140 z utwardzanej stali HRC 50. Jest tutaj też ściągaczka izolacji od 0,8 do 2,6 mm, czyli możecie ściągać izolację z takich niewielkich przewodów.
Nadaje się do docinania precyzyjnych kabelków, na przykład skrętek komputerowych, w keystonach, na przykład do nóżek w jakiejś drobnej elektronice. Generalnie do cienkich kabelków, nie za grubych, nie za twardych. Następne cięcia, które tutaj mam przed sobą, są to dwie pary cięć Super Knipsów firmy KNIPEX 125. Twardość ostrzy to jest 64 HRC. Bardzo ergonomiczne, bardzo wytrzymałe, odbijające. Do przycinania bardzo delikatnych rzeczy. Maksymalna średnica docinanego miedzianego druciku lub aluminiowego to jest 1,6 mm, ale może też docinać nóżki drobnej elektroniki do 1,2 mm. Tutaj mam bardzo podobne narzędzie do tych, które pokazywałem Wam przed chwilą, też 125, też twardość ostrza 60 HRC, ale ciekawostka, jest tu taki pewien element, taka nóżka przytrzymująca podczas odcinania przewodziku czy kabelka. Jak będziecie go odcinać, to on nie poleci sobie byle gdzie, żebyście go tam później szukali, tylko on tutaj zostanie, będzie przytrzymywany. Możecie go wtedy bezpiecznie wziąć, wyrzucić, ciąć następny, zabrać, następny, następny. Nigdzie wam nie będzie uciekać, nigdzie nie będzie robiło bałaganu, nie będziecie musieli tego sprzątać. Jako ciekawostkę wam powiem, że te dwa narzędzia tego typu są bardzo chętnie kupowane przez zakłady pracy chronionej, zwłaszcza przez osoby niedowidzące. Jakoś te przypasują im, dobrze leżą w ręce, dobrze je czują, bardzo dobrze im się pracuje. Mimo że nie są najtańsze, ale są naprawdę świetne. Jeżeli będziecie o nie dbali, to wytrzymają wiele, wiele lat. Do specjalnych przewodów, jakimi są włókna światłowodowe, mamy też specjalne narzędzia do cięcia. Są to nożyczki do cięcia kevlaru, tutaj firmy Neku. Dzięki doskonałej ostrości, dzięki długiej żywotności zapewniają precyzyjne cięcia. Przy cięciu światłowodów pozostałymi takimi narzędziami wyjdzie to różnie. Tam są włókna aramidowe w tych światłowodach, których nie przetniecie zwykłymi narzędziami, a takimi nożyczkami sobie świetnie poradzicie. Te sobie poradziły troszeczkę lepiej niż te. Te też są całkiem dobre. Są troszeczkę mniejsze, troszeczkę ciężej chodzą, ale też sobie poradzicie bez problemu. Niespodzianka taka, nożyczki firmy KNIPEX, które tutaj lubię się chwalić, którymi lubię pokazywać co tnę, sprawdziły się również dobrze. Bardzo dobrze obcięły. Jednymi z najbardziej popularnych narzędzi do cięcia są cięcia boczne tego typu. Zazwyczaj to są 140, 160, 180 lub nawet 200, w zależności od długości rękojeści. Im większa ręka, tym powinno narzędzie być większe. Są to narzędzia przeznaczone przede wszystkim do cięcia kabli miedzianych. Mają nieduże, ale bardzo mocne ostrza. Są przede wszystkim stosowane do cięcia drutów do 2,5-4 mm kwadrat pojedynczych, a w wielożyłowych przewodach, nieważne czy to jest drut, czy linka, czy to jest polwinit, czy to jest guma, nawet do 5 razy 1,5. Moja taka uwaga, te cięcia akurat 160 tutaj firmy Neo stosunkowo słabo sprawdziły się przy cięciu polwinitu linek w polwinicie czy w gumie. Te wyszły Zdecydowanie lepiej Knipexa, czy najlepiej wyszły tutaj Milwaukee. Te narzędzia jeszcze, jak tutaj widzicie, są dodatkowo w izolacji na 1000 V. Bardzo ergonomiczne, 160 świetnie leżą w ręce, rękojeść dwukomponentowa, wygodna, ręka się nie męczy. Bardzo naprawdę przyjemnie się tymi narzędziami pracowało dwoma. Tym troszeczkę mniej, ale za to jest świetne do cięcia pojedynczych drutów. Jednym z najbardziej uniwersalnych narzędzi, które Wam tu dzisiaj pokażę, są nożyczki do przewodów i izolacji. Jak widzicie, są niewielkie, ale bardzo uniwersalne. Doskonale tną druty, linki, gumę, tworzywa sztuczne, skórę, papier. Nadają się też do cięcia cienkiej blachy. Są tu w różnym wykonaniu. Tutaj na przykład takie niewielkie firmy Neo. Bardzo wytrzymałe, bardzo wygodne. Pracuje się nimi całkiem nieźle, są przyjemne w wykonaniu. Tutaj mam dwa wykonania takie bardziej profesjonalne, nożyce w takiej pochewce, dzięki której możecie sobie przyczepić i Wam nie uciekną. Są zawsze pod ręką. Tutaj akurat firmy Milwaukee. Dodatkowo jest tu jeszcze takie, w ostateczności używane oczywiście, zagniatarka do jakichś tulejek. Cięło się nimi bardzo dobrze. Tu taka moja uwaga, można ciąć cieńsze jakieś kabelki czy przewody przednią częścią, a twardsze tym drugim mniejszy nacisk, jest mniejsza siła jest wymagana, żeby go przeciąć i tnie się wygodniej. Podobnym modelem są nożyczki firmy KNIPEX. Jest to model nowszy niż ten, który ja używam, który Wam tak zachwalam, ale równie skuteczny, równie dobrze działający. Chociaż tu jedna moja taka uwaga, w porównaniu z moimi starymi nożyczkami przytrzaskiwałem sobie tutaj od kciuka tą opuszkę. Niestety zdarzało się to kilka razy. Nie jest jakoś super bolesne, ale mi przeszkadzało. No, w rękawiczkach jakbym pracował, to by na pewno się to nie działo. Ale tnie doskonale, nieważne czy to jest przewód głośnikowy, czy to jest skrętka komputerowa, czy to są koncentryki, czy przewody solarne 6 mm kwadrat. Doskonale sobie radzi nawet z kabelkami w gumie 3x1,5, 3x2,5. Świetne narzędzie. Następne narzędzia do cięcia to są obcinaki. Tutaj mamy 7 narzędzi służących do obcinania średnich i dużych średnic. Są to narzędzia generalnie przeznaczone do cięcia kabli w twardych izolacjach. Nieważne, czy to będzie drut, linka, czy to będzie aluminium, miedź, jedno czy wielożyłowe. Doskonale mi się sprawdziły przy cięciu i LGY od 2,5 mm, skrętek komputerowych, koncentryków, przewodów do ziemi typu YKY, czy kabli jakichś telefonicznych czy domofonowych. Oczywiście nie wszystkie były takie same, bo najlepsze narzędzia, jakie tutaj miałem na 1000 V, najlepiej mi się wszystkie kabelki cięło, nieważne czy to była guma, czy to był PVC, czy to była jakaś izolacja odporna na warunki zewnętrzne, tymi oto cięciami Milwaukee. Bardzo dobre też oczywiście były dwukomponentowe. Tak jak zwróćcie uwagę, że tu można na dole, używając mniejszej siły, ciąć twardsze kable, tutaj u góry bardziej miękkie, tymi Knipexami. Świetne też oczywiście były Neo. Najtańsze chyba, najbardziej proste w tej grupie, ale bardzo dobrze mi się nimi pracuje i cięły wszystkie równo, wszystkie równo i dobrze.
Za to te narzędzia przeznaczone do twardych już aluminiowych lub miedzianych kabli o średnicach nawet do 20 mm słabo się sprawdziły przy cięciu na przykład skrętki komputerowej czy pojedynczych linek LGY tam 2,5-4 mm kwadrat. To są już jednak zdecydowanie dobre narzędzia do drutu, ale tym na przykład Milwaukee i dobrze się cięło grube kable i dobrze się cięło cienkie linki. Jednak pamiętajcie o tym, że do cieńszych kabelków, czyli tych na przykład LGY półtorówka 2,5, to używamy mniejszych narzędzi, bardziej precyzyjnych, bo tutaj nieraz trzeba użyć dwóch rąk, żeby przeciąć ten kabel. Są większe, masywniejsze, no zdecydowanie cięższe, solidniej wykonane, ale przeznaczone jednak do grubszych kabli. Z jednym kabelkiem miałem tutaj problemy, nie poradziło sobie z przecięciem go żadne z tych narzędzi, które pokazałem. Był to przewód YKY 5x10, ale mam do tego specjalne narzędzia. Są to nożyce zapadkowe, tutaj firmy Neo i firmy KNIPEX. Są to specjalne narzędzia przeznaczone do cięcia grubych i bardzo grubych kabli miedzianych lub aluminiowych o średnicy nawet do 52 mm. Jest tutaj specjalny mechanizm zapadkowy, który umożliwia bardzo łatwe przecinanie grubych kabelków. Po prostu pracuję tutaj do końca, tylko jest mała taka różnica. W firmie Neo, żeby pociągnąć ostrze do końca, musimy przelecieć, musi nam się skończyć tutaj zakres. Lecimy z powrotem, blokujemy i lecimy dalej. Jest tu taka mała blokada. W firmie KNIPEX zasada działania jest bardzo podobna, czyli ściągamy blokadę, ale nie musimy, żeby odblokować ostrze, lecieć do końca, tylko tu jest taka mała blokada, naciskamy do góry, lecimy i zakładamy na kabel. Łapiemy i tniemy dalej. Ostrożnie, bo to jest bardzo ostre. Cięłem tym kabelki YKY 5x10, cięłem tym ONS-a 95, 70, cięłem różne kable prądowe, nawet aluminium 4x120. Cięło doskonale. Nie ukrywam też, że tym Knipexem szło mi to troszeczkę łatwiej. Może nie jednym palcem, ale nie używałem bardzo dużej siły. Tutaj troszeczkę większej tej siły trzeba było użyć, żeby dociąć, nawet mocniej już dociskać, ale tym szło bardzo dobrze. Troszeczkę dłużej mi to zajęło, ale ucięło bardzo dobrze. I jedno i drugie narzędzie świetne, z tym, że KNIPEX troszeczkę łatwiejsza robota, mniej siły należało użyć. Jeżeli już mowa o grubych i bardzo grubych kablach, to mam tu takie narzędzie akumulatorowe, hydrauliczne. Jest to cięcie firmy Milwaukee, naprawdę bardzo skuteczne. Przewodzik YKY 4x120, czyli naprawdę już spory kabelek, przecięło błyskawicznie.
Dobra.
<laughs> Chcesz jeszcze raz?
Dawaj jeszcze raz, no damy.
Tym jeszcze klekotałem, klekotałem, a tu tylko nacisnąłem i po wszystkim. Dosłownie trwało to 10 sekund, jak przeciął. Należy zachować szczególną ostrożność, to jest ciężkie, drogie narzędzie. Uważać, bo można łatwo sobie obciąć palec. Naprawdę bezpieczeństwo ponad wszystko. Zresztą to narzędzie już widzieliście wcześniej na naszym filmiku, troszeczkę inaczej wyglądało. Tutaj są wymienne ostrza. Oczywiście ta szczęka była wymieniona i była założona szczęka do zaciskania końcówek oczkowych. Bardzo profesjonalne narzędzie. Zrobiło szybko, łatwo, wygodnie, tylko ostrożnie. Jest to profesjonalne narzędzie dla ludzi, którzy naprawdę dużo tną, dużo używają rzeczy. W zasadzie można obsługiwać jedną ręką, chociaż jest trochę ciężkie. Moja ostatnia jeszcze rada. W ostateczności, jak nie macie, nie dysponujecie takim narzędziem akumulatorowym, obcinakiem, nie macie nożyc zapadkowych, to niektórzy używają po prostu zwykłego brzeszczotu. Do cięcia aluminium, do cięcia miedzi. Pewnie warto mieć dobre tutaj... Jezu, jak to się nazywa? Brzeszczot. Brzeszczot. Dobra, jeszcze raz. Oczywiście warto mieć tutaj dobry brzeszczot przeznaczony do stali, drobnoząbkowy. Napocicie się, ale dacie radę. Zrobicie to nieporównywalnie dłużej niż takimi narzędziami, ale dacie radę. Chociaż szczerze mówiąc, podziwiam ludzi, którzy tną na przykład taki YKY 100, 4 razy 120, 4 razy 150, czymś takim. Bo to można trochę się spocić. Naprawdę ciężka robota. Każdy lubi dobre narzędzia. Sami widzieliście, jaka jest różnica w długości cięcia brzeszczotem, takimi cięciami zapadkowymi, a tutaj akumulatorowym, hydraulicznym. Więc nie ma co się rzucać. Warto narzędzie naprawdę dobrać do tego, ile będziecie tego robić, ile chcecie na tym zarobić i jak długo chcecie to robić. Jeżeli chcecie bardzo długo to robić, brzeszczot jest świetny. Jeżeli krócej, narzędzia zapadkowe. Jeżeli jakieś cienkie kable, no to cięcia boczne, cięcia precyzyjne. Pamiętajcie też o napięciu. Nie grzebiemy, nie tniemy kabli pod napięciem. Jak sami widzieliście, narzędzi do cięcia kabli i przewodów jest naprawdę sporo. Tutaj Wam pokazałem najpopularniejsze, które sprzedajemy. Wśród tych wszystkich narzędzi, które dzisiaj testowałem, według mnie najlepsze są nożyczki Knipexa. Świetna sprawa. Pewnie widzieliście, bo nieraz tutaj leżały gdzieś na blacie. Ja w zasadzie wszystko nimi tnę tutaj, jak obrabiam, przygotowuję do filmu. I oczywiście cięcie firmy Neo. Naprawdę fajna sprawa, bardzo popularne. Sami tego używamy narzędzia w sklepie. Te narzędzia są według mnie najbardziej uniwersalne, ale jak sami widzieliście, pozostałe narzędzia nie wszystkie nadają się do wszystkiego. Niektóre poradziły sobie fantastycznie z cięciem przewodów i kabli w różnych izolacjach, nieważne czy to była guma, czy to było PVC, czy to był polwinit, czy to był drut, czy to była linka, a niektóre kiepsko sobie radziły na przykład z gumą. Fatalnie im to wychodziły, ale za to z drutami radziły sobie całkiem dobrze.
Wszystkie te narzędzia robią to, co mają robić, czyli po prostu tną, ale niektóre robią to lepiej, niektóre robią to gorzej. Nie ma co tu ukrywać, narzędzia klasy premium, czyli KNIPEX i Milwaukee robią to zdecydowanie lepiej, tną czysto, równo, bezpiecznie, są ergonomiczne, są niestety trochę droższe, ale naprawdę warto. Był to nasz kolejny przekrojowy film z jednej grupy narzędzi, w tym wypadku były to narzędzia do cięcia kabli i przewodów. Ja Was przy okazji zapraszam do naszych wcześniejszych filmów o zaciskarkach końcówek i ściągaczach izolacji. Napiszcie proszę w komentarzach, czego Wy używacie do cięcia kabli. Od nas to już wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was na następne filmy. Serwus, cześć!